Cześć, z tej strony Katarzyna Danowska. Chciałabym zaprosić Ciebie na przegląd katalogu numer sześć, żebyś zobaczył, zobaczyła, na co warto zwrócić szczególną uwagę. E, tylko przypomnę, że katalog ten zaczyna się dwunastego kwietnia, a kończy trzeciego maja. Zawsze masz tutaj na rogu katalogu tę datę, także nie zapominaj, aby zajrzeć oczywiście. Także co? Zapraszam do oglądania. Tylko przypomnę, że mając kartę klubową w Oriflame masz takie korzyści jak możliwość kupowania wszystkich produktów ze stałym rabatem dwadzieścia procent, możliwość odbioru wielu nagród za grosze, możliwość zamawiania paczki prosto do domu, na paczkomat czy do kiosku ruchu, a nawet za pobraniem, możliwość robienia zakupów tylko kiedy chcesz, bez żadnych kar czy limitów, możliwość zwrotów użytych produktów nawet do jednej trzeciej opakowania, a firma oddaje Ci sto procent pieniędzy. A jeśli nie posiadasz konta w Oriflame, wystarczy się zapisać. Także koniecznie odezwij się do osoby, która podesłała Ci ten film, by móc się zapisać, lub odezwij się do mnie. Link masz w opisie. Ale, ale, co jest ważne, nie rejestruj się sama. W katalogu jest wiele niesamowitych perełek, które warto przetestować, ale mam nadzieję, że akurat moje propozycje wpadną Ci w oko. Skupię się dzisiaj na czterech kategoriach, a będzie to pielęgnacja, makijaż, perfumy i biżuteria. Chcę na początek skupić się na nowości z serii Love Nature. Kosmetyki tej serii posiadają biodegradowalne formuły, a opakowania są w stu procentach z plastiku z recyklingu. Charakterystyczne serii Love Nature jest to, że one mają zawsze piękny zapach, dlatego chcę Wam przedstawić dzisiaj trzy nowe linie. Pierwsza z nich jest to seria oczyszczająca, w której mamy żel pod prysznic oraz mydełko. Znajdują się w niej ekstrakty, które w kosmetologii uznawane są za najlepiej oczyszczające. Mamy tutaj nowe połączenie zapachowe, a mianowicie zielona herbata i ekstrakt z ogórka. Zielona herbata ma właściwości antyoksydacyjne i bardzo głęboko oczyszcza skórę oraz ma cudowny zapach, a ekstrakt z ogórka jest znany z głębokiego nawilżania. I taka ciekawostka, najczęstszym poszukiwanym produktem do oczyszczania ciała są właśnie żele z zieloną herbatą. Stąd wybór w Oriflame, aby właśnie postawić na te składy. Także idealna będzie dla osób, które poszukują produktów do głębokiego oczyszczania skóry i które uwielbiają świeże zapachy. Druga to seria odżywcza. Znajduje się tutaj żel pod prysznic, mydło do rąk oraz krem do ciała. W składzie znajduje się masło kakaowe oraz olej, które są bardzo wyjątkowe, ponieważ zatrzymują wodę w skórze. A czego to jest efektem? Na pewno głębokiego nawilżenia i zmiękczenia skóry. Konsystencja tych produktów jest bardzo, bardzo leciutka i muszę dodać, że żel pod prysznic w tym zestawie jest bardzo kremowy, ma kremową konsystencję, a to oznacza, że nie będzie wysuszać skóry, tylko totalnie odwrotnie będzie ją głęboko nawilżać. Także będzie idealna dla osób, które zmagają się właśnie ze suchą skórą i potrzebują głębokiego nawilżenia już podczas mycia ciała. Trzecia seria to oczywiście seria pielęgnująca i łagodząca. Produkty te posiadają organiczną morelkę Oraz owies. Znajduje się tutaj żel pod prysznic, mgiełka, mydło oraz balsam do ciała. Owies jest rewelacyjną substancją, która łagodzi różne podrażnienia, działa kojąco i przeciwzapalnie. Natomiast morelka posiada witaminę C oraz A, która odpowiedzialna jest za nawilżenie skóry. Mgiełka jest idealna na odświeżenie ciała w ciągu dnia, który nadaje niesamowicie soczysty aromat. A alkohol w mgiełce jest naturalnego pochodzenia, także to jest bardzo, bardzo duży plus, ponieważ nie wysusza w ogóle skóry. Także dla kogo będzie idealny akurat ten zestaw? Na pewno dla osób, które mają bardzo delikatną skórę i poszukujących oczywiście produktów łagodzących, które także działają przeciwzapalnie. Ma dodatkowo piękny, delikatny, przyjemny zapach, w którym właśnie dominuje morelka. Kolejny hit są to oczywiście kapsułki do twarzy z serii Novage Nutri sześć. Nazywane one są bardzo często rybkami ze względu na ich wygląd i muszę powiedzieć, że jest to jeden z najbardziej luksusowych kosmetyków w Oriflame. Rybeczki te posiadają sześć cennych olejów roślinnych, jak olej sezamowy, olej sojowy, olej z awokado, olej z pestek brzoskwini, olej z perły prerii, olej z czarnej porzeczki. I tu ciekawostka, kapsułki są biodegradowalne. Mają one działanie bardzo głęboko nawilżające, dzięki czemu cera jest gładsza, bardziej nawilżona oraz promienna. Oczywiście idealne w każdym wieku. A w słoiczku znajdziesz trzydzieści kapsułek. Kapsułka otwiera się odkręcając jej ogonek, a zawartość, oczywiście ten olej, możesz zastosować na skórę twarzy, szyi oraz dekoltu. No i oczywiście możesz stosować je na dzień, jak i na noc. Także idealnie sprawdzi się dla osób, które potrzebują głębokiego nawilżenia swojej skóry twarzy. Nowość, nowa seria Want ze składnikami wegańskimi do hybrydowej pielęgnacji cery. Chętnie Wam o niej opowiem. Koniecznie przetestuj nowości, zamawiając próbki. W składzie tej linii znajdziesz kremowy żel do twarzy, który działa jak baza wygładzająca skórę, maseczkę rozgrzewającą o miodowej, pięknej konsystencji, która głęboko oczyszcza i odblokowuje pory, która wchłania nasze nieulubione sebum i głęboko oczyszcza skórę. Oraz kremowa baza, która redukuje widoczność niedoskonałości, wygładza i wyrównuje koloryt skóry. Dzięki tym kosmetykom będziesz mieć udoskonalony wygląd bez stosowania makijażu. Koniecznie musisz go wypróbować. Kolejny hit. Jednorazowa maseczka z serii Novage z niacynamidem z serii Proceuticals, która przygotowuje skórę po to, aby natychmiast wyglądać dobrze. Płachta maski jest wykonana z biocelulozy, która właśnie jest takim naturalnym włóknem przypominającą właśnie ludzką skórę i jest ona o bardzo wysokim stężeniu składników aktywnych. Pomaga ona od razu i na długi czas ukoić poprzez nawilżenie i wzmocnienie naszej bariery skórnej. Co jest też plusem, łagodzi podrażnienia i przyspiesza regenerację. Będzie idealna dla osób, które mają niezdrowo wyglądającą skórę na twarzy.
Kolejny hit jest to peeling Novage sześć procent A H. Jest to idealne zastosowanie na skórę twarzy zamiast zabiegu kosmetycznego, aby zregenerować Twoją skórę. Peeling posiada kwas glikolowy, który jest znany jako najlepiej skuteczny na powierzchnię skóry, a także kwas mlekowy, który jest rewelacyjnie tolerowany przez skórę. Dzięki niej są spłycone zmarszczki, zminimalizowane pory skórne, a efektem tego jest właśnie to, że skóra wygląda młodziej. A myślę, że każda chce mieć taką skórę. Produkt ten ściąga martwy naskórek na twarzy i pobudza fibroblasty i jest odpowiedzialny za to, żeby ona wyglądała oczywiście młodziej. Zdrowa skóra odnawia się co około dwadzieścia osiem dni, jednak niekorzystne czynniki zewnętrzne jak palenie tytoniu, promienie U V, różne zanieczyszczenia i naturalny proces starzenia skóry spowalnia odnowę komórkową, co powoduje szorstkość na twarzy, różne zmarszczki i rozszerzające się pory. Zatem, tak jak powiedziałam, roztwór ten posiada sześć procent kwasów glikolowy oraz mlekowy i działa poprzez chemiczne złuszczenie martwego naskórka na twarzy, skutecznie przyspieszając odnowę komórkową skóry, dzięki czemu skóra jest gładsza i bardziej rozświetlona. A co najważniejsze, ma po prostu zdrowszy wygląd. Jest on testowany dermatologicznie oraz w testach konsumenckich. Totalny hit zestaw Novage Skin Relief. Jest to zaawansowana codzienna pielęgnacja skóry, idealnie stworzona dla osób z wrażliwą skórą, który także zapobiega jej starzeniu. Potwierdzono klinicznie, że Novage Skin Relief zmniejsza wrażliwość skóry, redukuje widoczność zmarszczek, łagodzi wrażliwe stany skóry, poprawia elastyczność i jędrność skóry. Zaprojektowany tak, aby zapobiegać przyszłym reakcjom. On jest specjalnie opracowany dla skóry wrażliwej, które posiadają produkty, które mają w składzie formuły samokonserwujące, łagodne składniki pielęgnacyjne, delikatne i skuteczne substancje aktywne, formuły o zrównoważonym P H, zaprojektowany z myślą o mikrobiomie skóry, zaprojektowany, aby nie zatykać porów i higieniczne opakowanie z pompką. A w składzie tego zestawu znajdziesz oczywiście delikatnie pieniący się środek myjący, który skutecznie usuwa makijaż i zanieczyszczenia ze skóry, krem pod oczy, który bardzo łatwo się wchłania, bardzo nawilża i odświeża okolice oczu, pozostawiając skórę schłodzoną i bardzo odświeżoną i ukojoną. Lekkie serum, które bardzo szybko się wchłania, dzięki czemu substancje aktywne mogą o wiele szybciej zacząć działać. Krem na dzień, który intensywnie nawilża i chroni skórę za dnia. Zawiera ona filtr trzydzieści wraz z technologią trzy D Pollution Guard, która pomaga zapobiegać kontaktowi szkodliwych cząstek zanieczyszczeń z barierą skórną. Bogaty i maślany krem na noc. Zawierają one lipidy mimetyczne, które sprawiają, że skóra bardzo intensywnie odnawia się podczas snu. Pozostawia ona uczucie takiego ukojenia i komfortu dla skóry. Także zestaw ten pomaga zmniejszyć wrażliwość skóry, redukuje cienie i obrzęki pod oczami, redukuje kurze łapki, redukuje zmarszczki pod oczami oraz poprawia elastyczność i jędrność skóry.
Hit, oczyszczający olejek do twarzy Novage. Rozprowadza się on jak olejek, ale ze styknięciem z wodą powstaje taki balsam, który jest idealnie nawilżający oraz łatwy do spłukania. On jest totalnym hitem, on zmywa każdy makijaż, nawet te wodoodporne. Jest testowany okulistycznie, także jak płyn dotrze do oka, to naprawdę nic się nie stanie, nie musisz się martwić, bo jest bezpieczny dla skóry, jak i dla oczu. Ja osobiście uwielbiam te uczucie miękkości po oczyszczeniu skóry tym olejkiem. Nie jest ona napięta w ogóle, tylko jest bardzo głęboko nawilżona. Według mnie jest to totalny bestseller. W składzie tego olejku znajduje się naturalny olejek z wiesiołka. Produkt ten jest bez barwników, bez substancji zapachowych i bez olejów mineralnych. Będzie on idealny dla osób, które poszukują takiego produktu do szybkiego oczyszczenia twarzy z makijażu. Oczywiście produktu, który będzie bezpieczny, delikatny i łatwy w użyciu. Kategoria zapachy. Totalny hit dla niej, Giordani Gold Essenza, sztuka sama w sobie, skoncentrowane wokół ekskluzywnej nuty Oriflame Orange Blossom Luxury Essenza, który przywołuje naprawdę prawdziwy luksus. Ma przepiękny i wykwintny szklany flakon, którego nakrętka została przyozdobiona listkami z prawdziwego złota. Ma maksymalną koncentrację zapachu, czego efektem jest niesamowicie długa trwałość na skórze, jak i na ubraniach. Są to najwyższej jakości kwiatowo-drzewne perfumy. Są one eleganckie, luksusowe, bardzo kobiece, soczyste i świeże. Nie znam kobiety, która nie pokochałaby tego zapachu. Perfumy te są bardzo wyjątkowe, a flakon solidnie wykonany. Oczywiście nie zapominamy o facetach. Totalny hit Flamboyant. Jest to woda toaletowa, która posiada nuty drzewno-cytrusowe z połączeniem liścia laurowego i kardamonem, który daje efekt jednoczesnej niesamowitej elegancji, świeżości, jak i orzeźwienia. Jest to rewelacyjny zapach dla niego. Wchodzimy w kategorię makijażu i chcę polecić Tobie cztery niesamowite hity. Nowość, matowa pomadka w płynie On Color. Ma lekką, kremową konsystencję o bardzo żywym kolorze. W składzie posiada ona naturalny olejek z pestek truskawek oraz witaminkę E, które w połączeniu tworzą bombę nawilżającą usta. A w katalogu znajdziesz osiem przepięknych kolorów o ciepłej tonacji. Ale jest jeszcze druga rewelacyjna pomadka. Pomadka The One Color Ultimate Ultra Fix, która jest odporna na rozmazywanie i pozostawienie jakichkolwiek śladów. Zapewnia rewelacyjnie nienaganny matowy kolor, który dzięki super technologii jest ona pozostawiona na ustach przez calutki dzień. Nadaje ona matowe wykończenie i spokojnie możesz zapomnieć o tym, że w ogóle ją masz na ustach, bo ona się w ogóle nie rozmazuje i nie pozostawia śladów. Tusz do rzęs The One False Lashes.
Jest to rewelacyjny tusz do rzęs z obrotową szczoteczką o trzysta sześćdziesiąt stopni, który daje efekt sztucznych rzęs. Także jakie korzyści ma ten tusz? Daje super efekt mocnych sztucznych rzęs, daje niesamowitą objętość i daje trwałe podkręcenie. Jest to innowacyjny projekt, który zapewnia klinicznie potwierdzony efekt sztucznych rzęs. Jest trwały, odporny na rozmazywanie, nie osypuje się i nie tworzy grudek. Czyli coś, co my lubimy. Za to technologia Flex Light pokrywa każdą pojedynczą rzęsę elastyczną, lekką formułą, która nie obciąża rzęs. Będzie idealny nawet dla osób, które mają wrażliwe oczy czy noszą soczewki kontaktowe, tak jak ja. Czas na ostatnią kategorię. Także zobacz, jesteś wypielęgnowana, wymalowana, wypachniona. To czas na ozdobienie Twojego ciała. Zatem kategoria biżuteria, a mianowicie biżuteria Norrsken. Jest to ręcznie robiona biżuteria inspirowana szwedzkim światłem i Norrsken jest to starannie przemyślana kolekcja. Norrsken po szwedzku oznacza światło północy, czyli zorzę polarną. Jest bardzo unikalna i ponadczasowa. W katalogu znajdziesz również inne perełki i chciałam jeszcze wspomnieć, żeby nie zapominać o mniejszej gazetce, a mianowicie ofercie dodatkowej. Jest to gazetka wyprzedażowa, w której znajdują się produkty, które będą już niedostępne. Także warto się skusić na nią, ponieważ tutaj są rewelacyjne oferty i gazetkę tę znajdziesz albo na stronie online Oriflame, albo w wersji papierowej. Życzę Ci miłych zakupów Oriflame. Ja zapraszam Ciebie na mojego Instagrama i do zobaczenia następnym razem.